Serdecznie Ciebie dzisiaj ja osobiście zapraszam do łóżka. A co w tym łóżku będziemy robić, to się zaraz okaże, słuchajcie. E, czy zastanawialiście się kiedyś, jak powiedzieć w języku angielskim karaluchy pod poduchy? Czy zastanawialiście się, e, jak powiedzieć w języku angielskim, to jak, wyspałaś się? Jak powiedzieć w języku angielskim do łóżka? Albo jak powiedzieć w języku angielskim słodkich snów? A dzisiaj będziemy, słuchajcie, takie wyrażenia właśnie łóżkowe, a wyście sobie już pomyśleli. A, jak ja was znam. E, ja wiem, co sobie tam pomyśleli. W takim razie e, za, e, zaczniemy z pierwszymi wyrażeniami. Dobra, w takim razie jak powiedzieć do łóżka? <laughs> Jak można dzieciom powiedzieć, jak można zwłaszcza dzieciom zakomunikować, że jest czas do łóżka? Słuchajcie, bardzo prosto, wystarczy powiedzieć bedtime, bedtime. Bedtime to oznacza tyle, co czas na spanie, dzieci do łóżka i tak jakby ja mojemu mężowi nie powiem bedtime, bo to byłoby, słuchajcie, nie na miejscu, ale dzieciom jak najbardziej mogę powiedzieć bedtime. Um, bedtime. Ciekawostka dla osób bardziej zaawansowanych. Ponieważ tutaj mamy na końcu d, a tu mamy na początku t, to te dwa e, dźwięki, ponieważ są do siebie bardzo podobne, e, to jeden z nich zostanie całkowicie usunięty. Nie będziemy w wymowie tylko. Nie będziemy mówić bedtime, tylko powiemy bedtime, bedtime, czyli to d w wymowie de facto zostanie usunięte, a ten e, wyraz połączy nam się z tym. Czyli będziemy mieć bedtime, ok? Bedtime, bed, nie, nie powiemy bedtime, tylko bedtime, tak to jest sobie. Mm, Tu, gdzie byłoby d, to tak przytrzymam bedtime i to ty jest wybuchowe wtedy t, t, time, bedtime. W takim razie, słuchajcie, jak powiemy komuś dobranoc? No możemy powiedzieć good night, jeżeli wychodzimy z jakiegoś miejsca, na przykład miejsca pracy i się żegnamy, mówimy dobranoc, good night. Można, ale w domu, powiem Wam, w takiej normalnej um, rodzinie, no to się nie mówi good night, bo to jest za oficjalne, tylko mówi się night night, night night. I jak to wygląda? Pisze się night, tak jak noc. I jeszcze raz, noc. I wtedy mówimy to jako night night. Night night. Tyle, night night. Co oznacza dobrej nocki. E, słuchajcie, e, więc jeszcze raz powtarzam, night night. Night night. E, słuchajcie, jak powiedzieć wyśpij się? Możemy powiedzieć sleep, czyli śpi. Sleep.
Tight. Tight, czyli jak tight jest ciasno, nie? Tight. Sleep tight. Zauważcie, że pisze się I G H T, a czyta się it. Tutaj night, a tutaj tight. Niby to tak wygląda jak jakoś takie dziwne do przeczytania, a czyta się naprawdę prosto. Sleep tight. I tu jest długie i, czyli będziemy czytać to jako i z uśmiechem. I, I, sleep, sleep tight, sleep tight. Sleep tight, moje misiaczki. E, słuchajcie, jak jeszcze można spać? Sleep tight, możemy też powiedzieć sleep well. To znaczy też właśnie śpij dobrze. Sleep well. Proszę bardzo, przepisujemy sleep well. Sleep well. Sleep tight. Sleep well. I to, i to znaczy, wy, a weź ty się wyśpij. A niech ci się dobrze śpi. A jakbym chciała powiedzieć, wiecie co, sleep tight, powiem mojemu dziecku sleep well, to mogę powiedzieć na przykład jakimś moim gościom, tak, tak, czyli sleep tight jest takie mniej oficjalne, sleep well jest takie troszeczkę bardziej oficjalne, a jeszcze mogę powiedzieć, słuchajcie, sweet dreams, sweet dreams, co oznacza słodkich snów, więc to mogę powiedzieć moim, moim dzieciaczkom, sweet dreams, mogę powiedzieć mojemu partnerowi, proszę bardzo. Sweet przez dwa E, pamiętajcie, bo jeżeli bym napisała E A, to byłoby sweat, czyli pot, czyli ma być sweet. Sweet i teraz dreams. Uwaga, coś Wam pokażę fajnego. Sweet dreams. T i D, znowu, słuchajcie, jeden obok drugiego, bardzo podobne dźwięki, co oznacza, że w wymowie będę musiała wywalić to T stąd i będę mówić sweet dreams. Sweet dreams. Tak jakby tu się zatrzymam. Sweet dreams. Sweet dreams. Słodkich snów, moje misiaczki, sweet dreams. Dobra, a jak powiedzieć po angielsku karaluchy pod poduchy? <laughs> Karaluchy pod poduchy. Będzie tak. Don't let the bed bugs bite. Nie pozwól, żeby y, karaluchy cię pogryzły. Don't let the bed bugs bite. Bed bugs bite. Kto powie szybko? Bed bugs bite. Don't let the bed bugs bite. <laughs> To jest fajne, to jest zrobione właśnie takie rymowanki są, słuchajcie, robione po to właśnie, żeby one tak się, tak roll off the tongue, żeby tak, tak fajnie się je wymawiało. Aliteracja, nie? Bed bugs bite. Don't let the bed bugs bite. Don't let the bed bugs bite. E, I jedziemy dalej. Jak powiedzieć y, na przykład dzieciakom, wyłączamy światło, proszę wyłączyć światło. Tak jakby zapowiadamy, że wyłączamy światło, koniec światła.
Czyli po polsku byśmy powiedzieli światło! <laughs> Przepraszam, ja tak się od... myślałam, że nie, mam nadzieję, że wam nie nakrzyczałam za bardzo do ucha. E, bo powiem po angielsku lights out. Znowu, nie? Night, tight, light. Lights out. Lights out. Znaczy wyłączać światło. Lights out. Dobra, w takim razie e, to są wszystkie wyrażenia, które nam się przydadzą, kiedy idziemy spać, czyli możemy powiedzieć bedtime, czyli do łóżka, night night, do spa, e, dobranoc, sleep tight, śpij dobrze, sleep well, wyśpij się, sweet dreams, słodkich snów, don't let the bed bugs bite, czyli karaluchy pod poduchy oraz lights out, wyłączamy światła. A jak kogoś przywitać rano, jak już się wyspał w tym swoim łożu, e, słuchajcie, za, za dwadzieścia siedem funa, <laughs> e, to co zrobimy? Możemy kogoś obudzić. Jak chcemy, żeby, żeby chcemy kogoś obudzić, to mówimy, nie mówimy wake up, wake up, wake up, jak Anna w, i w tym, we Frozen, tylko możemy powiedzieć wakey, wakey. Uwaga, jak piszemy wakey? Wakey to jest skrót od wake up. Wake, a, wakey, wakey, wakey. Wakey, wakey. Tak jak key, klucz, nie? Wakey, wakey. Co oznacza pobudka. Wakey, wakey. Wakey, wakey. E, tak, możemy powiedzieć wakey, wakey, a możemy również powiedzieć rise and shine. Rise, czyli powstawać, a shine to jest świecić. A co oznacza rise and shine? Pobudka. Tyle. Rise and shine. Rise and shine. I teraz tak, ponieważ e, tutaj and zaczyna nam się od samogłoski, to w wymowie, tak jak tutaj lights out, to wymawiamy jako jedno. Lights out. Lights out. Tak samo tutaj rise and, rise and shine. Rise and shine. Bardzo często and w całym zdaniu, kiedy jest, pośrodku zdania, nie jest wymawiane jako and, tylko jak takie bardziej n, n. Czyli to wymówimy jako n. Rise and shine. Rise and shine. Rise and shine. Pobudka. Rise and shine. A jak zapytamy kogoś, wyspałeś się? Dobrze ci się spało? Did you sleep well? Did you sleep well? Did you? Ok, ponieważ tutaj mamy you po did, będziemy to czytać jako tak, tak jakby dż, tak jakby. Did, did you? Did you? Nie did you, tylko did you. Did you, did you, did you sleep well? Did you sleep well? Did you sleep well?